Rio za to Rio przywędrowało do nas.
No właśnie. Jak Państwo widzą, już w bardzo pięknym towarzystwie jestem. Fabiola specjalnie mnie tutaj postawiła, żebym nie był za blisko. Dba o poziom ciśnienia mojego tętniczego i nie tylko, drodzy Państwo, ale ciśnienie naprawdę teraz wzrośnie, wzrośnie też temperatura, zrobi się bardzo gorąco.
No dzisiaj samba króluje w naszym studiu. Z nami jest pani Sylwia Razna, tancerze.pl. No i trochę o sambie właśnie chcielibyśmy porozmawiać. U nas kończy się już karnawał, to ostatni weekend karnawału. Ja dzisiaj wybieram się potańczyć. No i może zaczniemy od samby, skoro właśnie to Rio do nas przyszło, to od stroju do samby.
Albo od stroju, bo ja nie mogę sobie odmówić.
Z czego składa się właśnie taki typowy sambowy strój? No wygląda on na pewno kolorowo i imponująco, szczególnie to, co jest na głowie.
A to.
Ten strój, który ja na sobie w tej chwili prezentuję, jest to typowy strój tancerek z karnawału, które prowadzą grupę muzyków, grupę bębniarzy.
Taką figurę można nabyć właśnie poprzez tańczenie samby.
Bez problemu, ponieważ jest to bardzo dynamiczny taniec.
To ja w takim razie zapisuję się jeszcze <laughs> dzisiaj.
No dobrze, to jeszcze pewnie dużo przede mną nauki. My za chwilę zobaczymy kolejny taniec, prawda?
Kolejnym tańcem będzie salsa, ale ja jeszcze, jeżeli pozwolisz, na chwilę chciałabym przy tej sambie pozostać, bo ja bym chciała tak chociaż kilka podstawowych kroków złapać. Dzisiaj, tak jak mówiłam, wybieram się na imprezę z okazji końca karnawału. No i może właśnie taką sambę zaprezentujemy dzisiaj. Co ty na to?
Może, ale tak w zwolnionym tempie, dobrze? Bo to jest pierwszy dzień, prawda?
Tak, tak, tak. Kilka takich podstawowych kroków. Każdy, kto chciałby nauczyć się tego tańca, od czego powinien zacząć?
Przede wszystkim tak, ugięte kolana tutaj będą bardzo szybko pracowały nogi i biodra.
O tak.
Tak, my też próbujemy.
Ale dobrze?
Stajemy sobie na jednej nodze i siadamy na tym biodrze, tak jakbyśmy chcieli usiąść na krzesełko, tak? Okej, i teraz kroczek podstawowy wygląda następująco. To jest pozycja wyjściowa.
W ogóle być w tym towarzystwie, proszę Państwa, to jest cudowna sprawa. No jakoś to idzie.
No, tak.
Jeszcze prosiłabym do tego ręce,
Trzeba...
I tak, i tak.
które podkreślają ruch ciała.
A właśnie, bo bioderka, krok
A, no
I jak
i...
właśnie, w ten sposób.
najwięcej tutaj się dzieje. Kółeczko biodrami również możemy kręcić.
No, jest sympatycznie, drodzy Państwo, chyba trzeba będzie ściągnąć marynarkę.
Łukasz, było bardzo dobrze, naprawdę. Ale to była samba właśnie taka z karnawału w Rio, a jest też samba towarzyska i między tymi tańcami jest jakaś różnica.
Tak, jest duża różnica. Ja tylko nadmienię, że to, czego się nauczyliśmy, to jest tak 10 razy wolniejsze od wersji, którą powinniśmy tańczyć do muzyki, więc później to biegamy w zasadzie szybciutko i biodra się trzęsą.
Ja mam złe buty, o, już wiem dlaczego.
Za ciasne?
Nie, za sztywne.
Za dużo ubrania. <laughs>
A to z tym się zgodzę, bo już naprawdę jest mi bardzo gorąco i w takim razie chyba trzeba by było pomyśleć o innym stroju do Dzień Dobry Polski.
Dobrze, to my teraz zajmiemy się tą sambą teoretycznie już, a nie w praktyce.
Mhm.
To jakie są te różnice między tymi dwoma rodzajami samba? Może jest ich jeszcze więcej, nie tylko ta samba brazylijska i towarzyska. Jak to jest z tą sambą?
W samej Brazylii jest bardzo wiele różnych rodzajów tańca i różnych rodzajów samby. Od tego należałoby zacząć. To, co ludziom kojarzy się z sambą brazylijską, to jest wyłącznie przede wszystkim samba, która jest prezentowana w Rio na karnawale, czyli te pióra, dosyć rozebrane stroje. Druga samba, którą ludzie znają, jest to samba z tańca towarzyskiego, z tańca turniejowego, którą można oglądać w wielu programach w tej chwili. Jest to samba tańczona w parach, natomiast jest ona bardzo zmieniona, bardzo jest to ugrzeczniona wersja, zwolniona nieco muzyka i charakteryzuje się sztywnymi zasadami, których należy się trzymać. Ruchy są wolniejsze, jest to tańczone w parach. Ta samba towarzyska, z tańca towarzyskiego jest bardziej zbliżona do salsy z Ameryki Południowej tak naprawdę.
No właśnie, to o tą salsę też zapytamy, bo karnawał to jest również salsa i za moment taką salsę zobaczymy. Czym charakteryzuje się właśnie ten taniec?
Salsa? Salsa jest to taniec, gdzie jest bardzo dużo interakcji partnera z partnerką. To jest taniec o radości i zabawie między kobietą a mężczyzną. Pozytywne uczucia, gorąca muzyka.
No to w takim razie taki taniec zobaczymy już za moment. Teraz krótka przerwa i już za chwilę wracamy do Państwa.
To nie wódz Indian, tylko proszę Państwa, nasze piękne tancerki w tych pióropuszach. Ja już to nawet parę razy dałem się pomiziać tym i powiem szczerze, że to sympatyczna rzecz, że nie wspomnę o tańcu. Trochę męczący, ale...
No właśnie, nawet ja chciałam się skusić, żeby założyć taki pióropusz, ale to nie jest wcale takie proste. Wymaga to trochę zaangażowania wysiłku i czasu przede wszystkim.
No i trochę to waży.
No i trochę to waży. Trzeba trzymać sztywno i mocno głowę. Przed chwilą widzieliśmy pokaz salsy.
Tak, to też byłoby bardzo sympatyczne doświadczenie. Proszę Państwa, tak można tańczyć, jeśli ktoś weźmie co najmniej kilkaset lekcji w moim przypadku.
A tańczyli Paweł Nassalski i Magda Wieteszka z grupy tancerze.pl. To jeżeli chodzi o salsę.
Panie też z grupy tancerze.pl.
Panie również, tak, panie również pokazywały nam tutaj pokazy samby brazylijskiej. Dzisiaj parę ciekawostek na ten temat można się było dowiedzieć i kilka kroków podstawowych, ale to dużo szybciej było.
Jak to było tak? Tak trzeba przenieść sobie... Ale ugiąć nogi, tak? Nie, jedną nogę chyba. No tak, oczywiście.
No jakoś...
I tam, proszę Państwa, kręcimy wiaderkami. To my teraz zakręcimy się wokół mało brazylijskiej pogody.
No bardzo dziękujemy za spotkanie. Pani Sylwia Razna dzisiaj opowiadała nam o tym, jak tańczy się salsę. W wykonaniu dziewczyn widzieliśmy piękny, ognisty, bardzo karnawałowy pokaz tego tańca.
Oj, bardzo ognisty.
Oj, bardzo, ale no niestety za oknami tak gorąco nie jest.
Ale jak Państwo poproszą małżonkę o poranku, to na pewno się ubierze w coś podobnego. I można trochę się spóźnić do pracy. To dzisiaj.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy. Grupa tancerze.pl dzisiaj gościła w naszym studio.